Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PiWus, witam was w dwudziestym odcinku z The Last of Us na moim kanale, moi drodzy. Jako że jesteśmy w środku akcji, to powiem szybko, że naprawiłem grafikę, włączyłem tylko anti-aliasing, nie wiem czy to od tego, czy to nie od tego, bo się nie znam aż tak, ale już e, wszystko powinno być git. Mm. I śmieszna sprawa, bo e, jeżeli chodzi o tą grafikę w ogóle, to e, przed odcinkiem przeglądałem sobie internet i wyświetlił mi się artykuł, w którym było napisane, że patrz, tam jeden dwanaście, coś tam, e, poprawia szczegółowość grafiki, coś tam, bla, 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 The Last of Us oczywiście. I ja tak patrzę na ten artykuł i mówię, mhm, to spójrzcie na mój odcinek, co tam się nieraz dzieje, to jest masakra, okej. Jesteśmy w środku akcji.
Nie pozwólcie im się dostać do budynku!
Czy ja mam na tyle amunicji, żeby się z nimi strzelać? Nie jestem pewny. Ale mam taką nadzieję, że wszystko, wszystko pójdzie dobrze. Mm. Jedna rzecz, ale to jest strasznie głośna ta gra. Tak jest, mamy lunetę. Jest git. Dajcie sekundę. Ta gra jest strasznie głośna, mam wrażenie. Efekty na osiemdziesiąt, efekty na pięćdziesiąt nawet daj. Dialogi na sto. Głośność ogólna na sto może być. Muzyka na sto. No dobra, siedemdziesiąt trzy. Chyba, że dam radę. Okej, na osiemdziesiąt niech będzie. Albo czekaj. O. I filmy niech będą też lekko ciszej, bo czasami e, wyskakują różne dziwne rzeczy. Zmiana tekstu na mowę, nie opisy filmów. Mm, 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 mm. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Powinno być lepiej. Chociaż dalej jest jakoś mega głośno. Nie wiem czemu. Przejdźmy się do góry. <gasps> No nie, akurat się schylił. Co za śmieć. Bum. A do tego nie mam w ogóle amunicji. Mhm. No z łuku raczej strzelał do nich nie będę. No wychyl się, koleżko. Bum.
Ruszajmy!
I nie macie. Dobra. <clears throat> Kilka rzeczy. O, chciałbym znaleźć amunicję na pewno. Wezmę sobie cegłówkę, bo myślałem, że coś za mną biegnie. Bo butelka nie jest zbyt korzystna, mam wrażenie. Aha, tu jest ziomek, fajnie. Bum.
Ci tego!
Oni się tu... Aha, to Tommy się bije z nim, okej. O nie, o nie, on ma shotgun. Dobra, już nie ma shotgun. Yy, może być rura w sumie.
Widzicie coś?
Mamy ich.
Chodźmy na most!
Czekaj, czekaj, gdzie się spieszysz?
Bandyci próbują wejść do budynku!
Da się stąd wyjść?
Jesteśmy w potrzasku.
Idziemy do was! Zostańcie!
Są tutaj, Ellie, schowaj się!
Cholera!
Schemat hydroelektrowni. Dobra, weźmiemy sobie schemat. Może się przyda.
Trochę to zagmatwane.
Aha, to nie... <gasps> Niezły komentarz. Ludki się tu strzelają. No, trochę zagmatwane, spoko. Idziemy dalej. O, o tak, siekiera. Panie i panowie, siekiera. Czek. O, tu, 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 tu. Podziałamy z tym trochę. Bum. Ja mam praktycznie zerowy odrzut na tej broni, ale fajnie. A on ma hełm. To niedobrze. To bardzo niedobrze. Ale już nie ma hełmu, bo nie żyje. Ale ja też nie mam broni, więc to niedobrze. Bum. Następny dead. Ej nie, to jest bardzo przydatne, jak się ma dostęp do lunety, tak szczerze. Dużo to ułatwia. No wychyl główkę, proszę. O, tam jeszcze strzelasz? Dobra, mam tylko jedną, jedną, jedną szansę na strzał. O ty, śmieciu. Do mnie? Ale do mnie nie. Do, to nie, tak nie. Dobra, do tego podejdziemy, spróbujemy go ręcznie zabić. Może się uda. Bo ja już nie mam amunicji do niczego praktycznie.
Chodźmy!
Czy mam jeszcze shotgun?
Tommy, osłaniaj mnie.
Mam jeszcze shotgun, dobra. O, o, przejdę, przejdę. Spoko. O, tu jestem odsłonięty i to dosyć mocno. Chociaż w sumie, czekajcie, ja mam łuk. Czy ten łuk da radę? Powinien dać radę. <gasps> O, ty śmieciu! Jak się schował. Dobra, dead. Dead.
Zatłukliśmy tych sukinsynów.
Bardzo ubolewam nad brakiem amunicji.
Musimy się dostać do dziewczyn!
Idę za tobą.
No tutaj tyle broni leży i nie ma amunicji. No nie rozumiem tego, tak szczerze. Hm. No dobrze.
Tam!
Joel, rób co trzeba.
To jest nasz, czy nie nasz? Jednak to nie był nasz.
Dobra, zbieramy amunicję. Szybko, szybko. O, tu, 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 o, tu ale dużo do tego mam teraz. Nice, czekajcie. E, szybka zmiana broni.
Tommy, osłaniaj mnie.
Cyk. E, szybka zmiana broni, cyk. E, a może nie? To cztery i tu zwykły rewolwer, cyk. Dobra. Gdzie on jest? Tam. Dobra. Za co? W ogóle przestań mi grozić, człowieku, bo ja to jestem najlepszym strzelcem w całej tej ekipie. Ty mi grozisz, że za coś będę płacił. Oszalałeś? Wychyl głowę, proszę. Nie mogę tak strzelać. Dobra, to trzeba przejść tutaj. Moment, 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 bo tutaj jest ziomeczek zaraz za tą ścianką.
Osłaniaj mnie! Mam go!
Hmm. Ej, moment. Gwoździo... Nie. Bum.
Osłaniaj mnie!
Bum.
Pierdolę!
Ej, nie dostali tym? Serio? No to gwoździobomba.
Okej, jazda!
Też nie? To jest niemożliwe, co tu się dzieje. Dobra.
Jazda!
Eee. Giń. Giń.
Wszyscy nie żyją.
<gasps> Ja pierdolę, tam była Ellie i Maria, ja tam życie Mołotowa. Co ja odjebałem właśnie? Ej, ja myślałem, że to są przeciwnicy. Ja mówię, wychyl głowę, to cię zabije. Ja pierdolę. One się tam schowały po prostu.
Tommy? Nic mi nie jest! Dziewczynka jest ze mną!
Ups.
Kurde, mało brakowało.
Że ja tej rudej gęby nie poznałem tam. O nie, chciałem podnieść amu-, ała, amunicję, uderzyłem się.
Nie, nie, wszystko okej.
Joel! O rany, ruszyli na nas ze wszystkich stron. Maria potem krzyknęła, że musimy uciekać.
Posłuchaj.
To przewróciliśmy stół, a wtedy ten wielki koleś wypalił strzelbę, a później...
Zwolnij, zwolnij, dobrze? Hej, hej, hej! Jesteś ranna?
Nie!
Cholera. Muszę z tobą pogadać.
Nie ma mowy. Niech sobie znajdzie kogoś innego.
Maria, muszę coś z tym zrobić.
Wiesz, ilu ludzi dziś straciliśmy?
Wiesz, co tu jest grane?
Ja będę musiała powiedzieć tym wszystkim kobietom, że ich mężowie już nie wrócą do domu. Musisz zostać.
To ma coś wspólnego ze mną?
Pogadamy o tym później.
I ty teraz chcesz...
Powiedział ci, gdzie jest laboratorium?
Porozmawiamy później.
Znam ten teren, byłem tam milion razy.
Później.
Jasne.
Wystarczy jeden błąd. Jeden pieprzony błąd i ja też zostanę wdową tak jak one, rozumiesz?
Muszę to zrobić. I nie wiem, co mam ci powiedzieć.
Jasne.
Maria. Maria!
No i zaczyna się.
Słuchaj, jeśli cokolwiek, cokolwiek mu się stanie, to twoja wina.
Wiesz, że jest ci wdzięczna?
Tak, wiem.
Zaprowadzę tę twoją dziewczynkę do świetlików. Nie musisz się o nic martwić.
Tak będzie lepiej.
Może wyniknie z tego coś dobrego.
Muszę pogadać z Ellie.
Powtórz, nie dosłyszałem. Joel!
Co się stało?
Ta twoja dziewczyna właśnie zabrała naszego konia i odjechała.
W którą stronę?
Chodźmy.
Przed chwilą stąd wyjechała na koniu.
Wracaj do środka. Pomóż reszcie sprzątać.
Okej. Uważajcie tam.
Aha, to fajnie.
Widzisz ślady?
Tak.
Chodź.
Czyli Ellie sobie po prostu uciekła. Super. E, ogólnie to ja się wyciszam na cutscenkach, żeby mikrofon nie przeszkadzał. To jest dobra opcja. Teraz mogę sobie pogadać, będziemy konno. Mm, chciałem podnieść amunicję, nie było mi to dane. Mogę to przeskoczyć, on sam to... E, dobra, nie wiem, czy sam to przeskoczył, czy nie.
Nie może być daleko. Znajdziemy ją, nie martw się.
Więc no...
Często odwala takie numery?
Pierwszy raz wywinęła coś takiego. Nie wiem, co jest grane.
Ubolewam nad tym, że mam tak mało amunicji. Nie wiem, czy muszę po prostu bardziej trafiać, czy e, lepiej szukać tej amunicji, nie mam pojęcia.
Tędy nie pojechała.
Czyli w lewo. Teraz. No to mi...
Ślady kopyt. Wjechała w las.
No.
Jedźmy.
Dobra, to ja se pójdę przodem, bo ty się opierdzielasz.
Strzeliło do głowy.
O, nie wiem. Ale chyba zrozumiała, że to, co się stało, było przez nią. Znaczy zrozumiała, tak pomyślała pewnie.
Tutaj. Kolejne ślady.
Okej.
Gra się ładnie nagrywa, jest stałe sześćdziesiąt F P S ów. Jest w ogóle, co chciałem powiedzieć, to jest... O, te przerywniki tak pięknie wyglądają, jeżeli te w, w momencie, kiedy te włosy i inne szczegóły nie są rozwalone. To jest bardzo fajne. Podoba mi się. Nie wiem, jak długo, na ile to zostanie. Mam nadzieję, że już do końca gry. A i też chciałem powiedzieć właśnie, tak, tak jak mówię o końcu gry teraz, um, to to, że dopiero od dwudziestego odcinka zaczęło się, znaczy może nie od dwudziestego, bardziej od osiemnastego, zaczęło się coś dziać.
Ej, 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 ej,
Super. A ja nie mam amunicji.
Za dużo, cholera!
No, chociaż w sumie coś tam nie, no mam.
Naokoło, osłaniam cię!
Ja pierdolę, przed chwilą mówię, że nie mam amunicji, że muszę jej szukać, że muszę trafiać. Co robię? Strzelam koło gościa. No jestem rozjebany, przepraszam. Aha, trafił mnie. Fajnie. Zdychaj. I nie strzelaj do mnie. Cyk. Trafił go? Chyba go trafił. Ale ja też go trafiłem. Gdzieś z lewej strony jeszcze jest ktoś. Tutaj. Uuu, trzeba przeładować. Niedobrze. A, tam dwóch jest. Bum. Wychyl się, kolego drugi. No proszę, wychyl się. No chodź. Nie, nie, nie wychylisz się. To niedobrze. Jak ona przez to przejechała, skoro... Chyba, że przy, jakby... Mm, przebiegła tak szybko na tym koniu. U, aż mi grę zacięło. Tak dostał. Gdzie on jest? Że chce wyjść. Wejdę tam? Wejdę. Aha, to nie był najlepszy pomysł. Paraolimpiada. Paraolimpiada w moim wykonaniu. Eee, czekaj, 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 czekaj. Aha, tam jest ziomek. A, o ty, o ty śmieciu. Boom. Nie macie. Siekiera. Nie, ta siekiera jest O P, tak szczerze. Ej, można ją naprawiać? Chyba nie. <gasps> O, mogę ją... Czekajcie, mogę... Może mogę... Moment.
No i proszę zjebie!
O Jezus. No, jestem zjebany, przepraszam. Dopiero teraz pomyślałem, że mogę zmodyfikować sobie e, siekierę. O, to jest amunicja. Przodujmy sobie. Ała, ała, co on robi, ty? Czemu on do mnie rzuca, kurwa, mołotowami, jebany debil? Co ja robię? Nie to klikam w ogóle.
Zapłacisz mi za to!
Nie rzucaj tymi mołotowami, idioto. Bum, nie macie. Ej. Aha, myślałem, że nie trafiłem, ale trafiłem. No nie, akurat teraz zszedł mi z linii strzału. On go zabił? Bum. Ole podskoczył, oła. O, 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 tu jest kolega, który do mnie biegnie. Bum.
Czekajcie, ja sobie na szybko skraftuję apteczkę.
Chodźmy.
Skraftuję sobie mołotowa.
Wracajmy na konie.
Skraftuję sobie gwoździobombę. I skraftuję sobie lepszą siekierę. Tak jest. To się przyda. Mm, suplementów mamy szybsze tworzenie. Obszar nasłuchiwania. Nie wiem, co będzie lepsze aktualnie, więc jeszcze sobie poczekam. Dobra. E, możemy wyjść z tego i iść sobie dalej. Czy ja tam miałem? Okej. A czemu to jest dziesięć tych? O co tu chodzi? Coś jeszcze mam nieprzeczytane? Tu, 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 list kapitana. Nie czytałem listu kapitana? Panie pułkowniku, minut czterdzieści pięć, rewolucja, rozlew. A może nie przeczytałem, może miałem przeczytać, ale zapomniałem. Ale czemu tam jest dziesięć tych, tych, nie wiem. To jest coś, czego nie rozwiążę teraz. Nie, poczekaj, poczekaj, gdzie ty się już na konia spieszysz? Ja nie mam amunicji, Tommy, serio. Ja sobie bym chę- z chęcią pochodził tu i poszukał e, amunicji i tych innych wszystkich rzeczy. Więc to jest jeszcze nie, to jeszcze nie pora na konia. Zobacz tu, ile rzeczy omijamy, widzisz? Widzisz, tak się nie robi. A później będzie płacz i zgrzytanie zębami, że nie mam z czego strzelać. Poprzeładowuję sobie tę broń od razu. Skoro mam chwilkę czasu. O, strzelby nie trzeba, to trzeba, nie trzeba. Bo, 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 bo. Tu jest jeszcze apteczka. Mm. I tu już nic. W tym domku pewnie coś będzie. Mm. Rewolwer daj na chwilę. W dużej mierze na krótko się z nimi strzelam, więc rewolwer bardziej się przyda. Muszę też pilnować czasu, żeby nie były za długie te odcinki. A w domku nie ma nic. Genialnie. A nie, strzała, sorry. Faktycznie, no to strzała nam uratuje życie. No cóż. Mm, ale to jest jeszcze jakaś kanciapa taka śmieszna. Może tam będzie więcej jakichś rzeczy ciekawych. Czy tu coś jeszcze będzie? Chyba nie bardzo. Dobra, to idziemy do tej kanciapy i jedziemy sobie. W sumie mógłbym koniem tu podjechać, ale nie wiem, jak się z niego zsiada, więc nie będę ryzykował, że już z niego nie zejdę. Tutaj nie, z której strony to jest wejście? Aha, tu jest wejście, aha, to jest zablokowane, okej. No fajnie. E, nie dostałem obrażeń? Dobrze. Nie dostał obrażeń, więc jest okej. Tak, ja wiem, co ja mam robić. Ty jesteś jakiś niepoważny? Wiem, że mam wejść na koń, spokojnie.
No dobrze, jo.
No. O Jezus, o Jezus, o Jezus.
Ślady prowadzą tam. Mam nadzieję, że jej nie dorwali.
Delikatnie spadają te F P S, ale nie jakoś mocno. Ja też podkręciłem sobie szczegółowość postaci z tego co wiem, w sensie mm, obcych, i jakość animacji i coś, a i zagęszczenie chyba terenu. Tam chyba będziemy musieli iść, ale zobaczymy zaraz.
Ja.
Albo może i nie. Już w sumie nie, no tu są ślady, więc dlaczego tam mielibyśmy iść, nie mam pojęcia. Cyk, lecimy dalej. Mm. No, tak jak mówiłem, akcja się rozkręca, więc fajnie. Ja lubię się strzelać, lubię eksplorować, ale jeszcze le-, bardziej wolę poznawać fabułę i iść do przodu jakby, nie? Więc fajnie, że coś się dzieje.
Patrz, koło domu! To nasz koń.
Co tam koło domu?
Musi tu być.
O, czyli tu się zatrzymała. Hidden Pines Coral. O, przeczytaj to. Zagroda ukrytych sosen.
No dalej.
Teren wydaje się czysty.
Mogę z niego... Aha, dobra. Serio? Chciałem sobie wyciszyć ten, myślałem, że będziemy coś gadać.
Uważaj na siebie.
Ale jednak nie. Czy mamy tu coś do podniesienia?
Ellie? Ellie!
Ale spadły F P S do pięćdziesięciu.
Chryste.
Tu jestem, czyli pewnie na górze, ale muszę sobie...
Chyba musicie pogadać.
Muszę sobie poeksplorować, póki... O, ale szczur wielgachny. Nieźle. Serio tu nic nie ma? Poważnie? No proszę, o. Chociaż jakaś... O. O, coś jest. O, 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 o właśnie, o właśnie. Tego jest mi potrzeba najwięcej, czyli amunicja. Myślałem, że będę częściej korzystał ze skradania się, ale jednak, jak widać, nie. Robimy rozpiździej po prostu. Hmm. Kolejny komiks. A właśnie, nie mam, e, łącza internetowego podłączonego, więc nie będę zbierał achievementów, co mnie trochę boli, no ale cóż. E, punkt zerowy. Dobra, nie będę tego czytał, bo to nie jest istotne. To mi nic nie daje, ani nie daje, e, fabule, jakby nic nowego, więc nie ma sensu, po prostu. Dobra, tu jestem, to znaczy gdzie, bo ten dom jest wielki jak nie wiem co. Ale no, rzeczy też se pozbieram z chęcią.
Ona jest chyba tam za drzwiami, więc na razie tam nie pójdziemy. <laughs> Na razie sobie pozbieram po prostu itemki. Tak będzie najlepiej. O. Czekaj, czyli tu już wszędzie byłem, na to wychodzi. Aha, tu są jeszcze drzwi. To nie, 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 to, to poczekaj, sprawdźmy może tutaj za tymi, co się kryje. Łazienka. I wielka wanna. I alkohol. I waga. Ile ważymy? Pokaże mi? Mm, mm, mm. Nie. Niestety tylko ją przesuwam, ale to i tak fajny szczegół, że można ją przesunąć. Dobra. Prawo czy po-, prost? Prosto chyba ona będzie, więc pójdziemy w prawo. Kolejna łazienka. To ile tu jest łazienek, stary, weź tu czyść. Weź tu sprzątaj w ogóle w tym domu, masakra.
Tylko tym się musiały przejmować? Chłopcy? Filmy? Założyć dziś sukienkę czy spódnicę? Dziwne.
Wstawaj, zbieramy się.
A jeżeli odmówię?
Rozumiesz, ile warte jest twoje życie? Ha? To, że uciekłaś i bez sensu ryzykowałaś, to było cholernie głupie.
Więc chyba oboje jesteśmy sobą rozczarowani.
Czego ty chcesz ode mnie?
Żebyś przyznał, że chciałeś się mnie tylko pozbyć.
Tommy zna ten teren, no i...
Przestań pieprzyć!
Przepraszam bardzo, ale jemu ufam bardziej niż sobie.
Możesz przestać chrzanić? Czego ty się tak bardzo boisz? Że mogę skończyć tak jak sam? Nie mogę się zarazić i potrafię o siebie zadbać.
Ile już razy mogliśmy zginąć?
Przecież jak dotąd jakoś sobie radzimy.
Ale jeszcze lepiej poradzisz sobie z Tommym!
Wiesz, że nie jestem nią.
Co?
Maria powiedziała mi o Sarze i...
Ellie? Łazisz po piekielnie cienkim lodzie.
Żal mi twojej córki, Joel, ale ja też straciłam bliskich.
Nie masz prawa mówić mi, co to jest strata.
Wszyscy moi najbliżsi albo poumierali, albo mnie opuścili. Wszyscy, kurwa, poza tobą! Więc nie mów mi, że będę bezpieczna z kimś innym, bo prawda jest taka, że będę się tylko bardziej bać.
Masz rację. Nie jesteś moją córką. A ja nie jestem twoim ojcem. Dlatego każdy pójdzie w swoją stronę.
Zbierajcie się, mamy towarzystwo.
Widziałem dwóch.
W środku jest ich już więcej.
E, no dobrze, moi drodzy. Mm. Niestety tą piękną scenę kłótni między Joelem a Ellie przerwał nam e, Tommy, który powiedział, że mamy przejebane ogólnie. Ale szczerze wam powiem, że jak słuchałem, jak Ellie mówiła do Joela, to nawet delikatnie posmutniałem. Ale nieważne, e, mamy dwadzieścia pięć minut, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba oraz komentarz. I słyszymy się już następnym razem. Będziemy, będziemy mordować z zimną krwią kolejnych ludzi. Trzymajcie się. Cześć.